No Piotrek, diamentowy chłopak z ciebie, diament przekazujesz na szczytny cel. To świadczy o tym chyba, że diamentowe serce masz. Skąd pomysł? Opowiedz o tym.
Pomysł, pomysł tak naprawdę narodził się długo, długo wcześniej. Powiedziałem sobie, że jak wygram Diamentową Ligę, to na, na, na pewno coś z tym diamentem zrobię, bo, bo mówię, no, ten, ten diament może komuś pomóc tak naprawdę. Oglądając wasze wiadomości, patrzę, Jacek Gaworski potrzebuje pomocy, więc mówię, no nic innego, jeżeli sportowiec sportowcowi nie pomoże, no to kto, kto, któż inny. Dzwoniliśmy się, no i tak naprawdę, no co, diament od dzisiaj idzie na licytację.
No właśnie, bo to mm, ciężka sytuacja tego człowieka generalnie, a ty dobre serce masz.
Tak, no, czy, no dobre, dobre serce, no chyba każdy ma do, dobre serce, a jeżeli jest szansa pomocy, no to ja, ja się na, na to piszę. Pom, powiedzmy, pomagamy w wie, wie, wielu akcjach dla, dla małych dzieciaków, tutaj jest sportowiec, więc stwierdziłem, że, że ta statuetka na pewno mu się bardziej przyda aniżeli, aniżeli mi. A uwierzcie mi Państwo, ten diament, jeżeli któryś z facetów chce, żeby jego żona miała największy diament w Polsce, to zapraszam na, na licytację.
No i to jest dobra, dobra promocja. Ten diament ma jakąś wartość? Ta statuetka ma jakąś wartość? W związku z tym mus- musimy mówić o jakiejś cenie wywoławczej, czy nie?
Znaczy tak, dla mnie ma to bardzo, bardzo taką mentalną, mentalną wartość, jednak ta statuetka, cena jej szacowana jest na około dziesięć tysięcy dolarów przez świetnego jubilera szwajcarskiego ro-, robiona, więc, więc yy, wydaje mi się, że dziesięć tysięcy dolarów to jest takie minimum wartość taka materialna.
No i do tego trzeba powiedzieć, że to jest diament unikatowy, dlatego że w Polsce tylko jeden człowiek taki diament ma. Ty masz dwa. Nazywasz się Piotr Małachowski i, i, i nikt więcej takich diamentów nie ma.
No właśnie, nie mogę się doczekać, aż będę miał tylko jeden w domu, prawda? Więc, więc mam nadzieję, że to zostanie sprzedane za fajne, fajne pieniążki, które pomogą tak naprawdę dalej żyć Jackowi, po, pomóc mu tak naprawdę w walce, gdzie facet po, naprawdę ciężko choruje, a jest cały czas uśmiechnięty, pełen energii i to jest naprawdę no, wielki szacun dla niego, że się nie poddaje, tylko wal-, walczy tak naprawdę o każdy dzień życia.
To inspirujące.
No, na, na pewno powiem szczerze, że stwierdziłem, że ja i tak mam już fajne, dobre życie, mam syna, mam, mam dziewczynę, jest wszystko, wszystko dobrze, więc, więc jest szansa pomocy, więc ja się piszę do, do każdej ta, takiej, takiej akcji, a tym bardziej mówię, sportowej, to jest coś, gdzie, nie wiem, no, różne mamy kontuzje rzeczy i mam nadzieję, że może jak kiedyś ja będę w takiej trudnej sytuacji, też ktoś się znajdzie, kto, kto mi poda rękę.
Co ty wiesz o tej chorobie Jacka?
Tak, tak naprawdę, mówiąc szczerze, dopiero od, odkąd jak zacząłem, powiedzmy, pomyślałem o tym, że przekazuję na, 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 na fundację dla Jacka ten, ten diament, dopiero zacząłem czytać o tej chorobie. Jest naprawdę no, niesam, niesamowicie ciężka, ma problem się z poruszaniem, jeszcze do tego doszła e, druga choroba, więc e, no jest to naprawdę coś niesamowitego, ciężkiego. On jeszcze walczy z tym, normalnie się porusza, e, walczy na zawodach, w piątek w hotelu, e, w hotelu mają kolejne za, zawody, więc, więc e, chcę, chcę zobaczyć tak naprawdę na żywo, jak, jak, on, jak on walczy, bo na jakichś filmikach w internecie widziałem, że naprawdę walczy nie tylko sercem, ale całym ciałem.
Te pieniądze są potrzebne na zabieg, na operację, na terapię, na co?
To jest po prostu no, na, na leczenie, z tego co tam czytałem i rozmawiałem z nim. E, Miesiąc kosztuje jego życia tak naprawdę osiem tysięcy dwieście złotych, e, a tutaj jest powiedzmy no, nowa metoda jakaś innowacyjna le, leczenia, prawda? To kosztuje bodajże sto dziewięćdziesiąt czy sto osiemdziesiąt tysięcy złotych, więc, więc no, każdy pieniążek jest naprawdę ważny na wagę jego życia.